Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj 21 część herezji Dorna. Mamy na tapecie Tysiąca Synów i posłuchajcie. Kapsuły i jednostki desantowe wypełniły niebo Prospero niczym komety, urzeczywistniając najgorsze obawy Magnusa Czerwonego. Po wykorzystaniu sporej części swoich sił na oczyszczenie duszy Horusa. Z demonicznego pasożyta i po prawdopodobnym osłabieniu jego prekognitywnych umiejętności przez moc Khorna, Magnus nie dostrzegł zbliżających się sił kosmicznych wilków, co kosztowało Prospero utratę umocnień orbitalnych w dzikim szturmie synów Lejmana Rasa. Zanim tysiącu synów udało się zorganizować jakikolwiek efektywny mm, opór, nowo zbudowane miasta na planecie zostały obrócone w ruinę, a wraz z nimi zginęły tysiące nowych obywateli Prospero, ludzi, którzy przybyli na planetę w poszukiwaniu schronienia. Choć sama Tiska była chroniona potężnymi polami siłowymi na wypadek wrogiej inwazji, pod jej murami zgromadziły się ogromne siły Astartes w szaroburzowych pancerzach. Choć jak do tej pory było to zwyczajnie nie do pomyślenia, Magnus sankcjonował użycie przez jego legion siły w walce z innymi Astartes. Legion tysiąca synów niemal od zawsze wstrzymywał się przed wykorzystywaniem pełni swojej potęgi ze strachu przed tym, co mogli pomyśleć o nich ich właśnie sojusz... sojuszniczy... sojusznicy. Jednak w obliczu możliwości totalnej zagłady ich rodzimej planety, wszelkie inne obawy synów Magnusa zeszły na dalszy plan. Astartes Magnusa zwabili swoich wrogów w serię sprytnie zastawionych pułapek na przedmieściach Tiski. Wpierw de dezorientując kosmiczne wilki przy pomocy psioniki, a następnie brutalnie wycinając sporą część ich sił w ogniu krzyżowym. Kiedy szala zwycięstwa w tym starciu wydawała się już przechylać na stronę tysiąca synów, moc korna rozdarła Empireum niczym niepowstrzymana powstrzymana fala tsunami, wpływając na każdego psionika i kosmicznego wilka na planecie. Legioniści tysiąca synów, chronieni przez moc połączenia swoich dusz z imperatorem, nie stracili co prawda zdrowych zmysłów, ale byli oszołomieni i utracili większość swojej psionicznej mocy. W ogromnym zamieszaniu synowie Magnusa zaczęli opuszczać swoje stanowiska, chwytając się zapękające od bólu głowy tylko po to, by nieludzkie potwory, skapiącą z ust pianą w pancerzach kosmicznych wilków, mogły rozerwać ich na strzępy w dzikim napadzie wściekłości. Dostrzegając, iż już nic nie powstrzyma szóstego legionu przed obróceniem całej planety w pył Magnus, raz jeszcze spróbował zaczerpnąć swojej wrodzonej mocy jednak na próżno, po tak gwałtownym psionicznym i fizycznym ataku Legion tysiąca synów nie mógł zrobić nic więcej. Kiedy Leman Raz stanął przed Magnusem, prymarcha XV legionu, w pierwszej chwili go nie poznał. Jego własny brat przeobraził się w bestie o nabiegłych krwią oczach i ściekających mu zost... ściekającą mu z ust pianą. Na tym etapie bardziej przypominał już jedynie kolejny pomiot Korna niż dumnego prymarchę legionu Astartes. Tylko dzięki heroicznemu poświęceniu towarzyszącego mu strażnika Kostoudes, Magnus był w stanie sprawnie zejść z oczu Rasowi i niepostrzeżenie opuścić nekropolię, którą stała się tiska. Dowiedziawszy się, dowiedziawszy się o zdradzie Dorna na Isztwanie, Magnus pojął, że atak na Prospero był jedynie pierwszą fazą o wiele bardziej złożonego i lepiej zaplanowanego konfliktu. Nawet w obliczu znacznego osłabienia jego Legionu, Magnus i jego pozostali przy życiu synowie byli zdeterminowani do zrobienia wszystkiego, co było w ich mocy, by uratować Imperatora. Podążając za o wiele większą flotą kosmicznych wilków, na bezpiecznym dystansie, Legion Tysiąca Synów zdołał wykorzystać swoje mistrzostwo w panowaniu nad Osnową do opóźnienia floty Lejmana Rasa i zrzucenia jej daleko z drogi obranego kursu. Magnus miał nadzieję, że poprzez podzielenie się zdrajców kupi lojalistycznym Legionom czas i sposobność na zakończenie rebelii Dorna. Jego desperacki Gambit, mający na celu poprowadzenie floty Legionu Kosmicznych Wilków na spotkanie w flocie ich zagorzałych rywali, Mrocznych Aniołów, powiódł się, jednak między synami Rasa i El Johnsona nie doszło do rozlewu krwi. Zamiast tego Mroczne Anioły przywitały ee, tyś kosmiczne wilki jako braci w służbie Mrocznym Bogom. Oznaczało to, że zadanie Legionu Tysiąca Synów stało się dwa razy trudniejsze. Od tego momentu siły Magnusa musiały bowiem trzymać z daleka od Terry aż dwa potężne legiony. Ledwie uniknięte opętanie Horusa przez demona sprawiło, że Lorgal zdał sobie sprawy z prawdziwego zagrożenia, jakie prezentują z, e, sobą rujnujące moce. Wiedział on teraz, iż było ono o wiele większe niż porządkowo zakładał, skoro nawet Prymarchowie nie byli odporni na ich dotyk. Imperium nie było jeszcze gotowe na zaakceptowanie pełni grozy tego, z czym musiało się zmierzyć, ale Lorgar, do spółki z Horusem i Magnusem, byli już świadomi machinacji Chaosu. W gorzkim zwrocie przeznaczenia, to właśnie ich świadomość została wykorzystana przez arcyzdrajcę do pchnięcia naprzód swoich intryk. Dla Lorgara była to cenna lekcja, dzięki której pojął, do czego zdolny jest wielki wróg. Przez pewien czas nad sprawą stale rosnącego królestwa Guillimana weterze było głucho. W czasie Wielkiej Krucjaty jego misja zaprowadzenia władzy i porządku w galaktyce pchnęła jego XIII Legion daleko poza oryginalne granice Ultramaru, co koniec końców doprowadziło do znacznego wzrostu w siłę Ultramarins. Kiedy więc po raz pierwszy usłyszał od Rogala o planowanej przez Guillimana secesji, Lorgar od razu zrozumiał, że rujnujące moce znalazły nowego czempiona. Będąc świadomym podejrzeń Lorgara, Dorn zrobił co w jego mocy, by nie wyprowadzać swojego brata z błędu co do zepsucia Gwylimana przez rujnujące moce. Rozkazy pretorianina Terry były jasne. Podczas gdy on i kilka innych Legionów miało zniszczyć główne siły Ultramarins w Układzie Isztwan, Niosący Słowo i Legion Alfa mieli wedrzeć się do przestrzeni segmentum Ultramaru i zdestabilizować je tak bardzo, jak tylko byli w stanie. Legion Alfariusa Zgodnie ze stosowaną przez siebie doktryną wojenną, rozproszył się na ogromnej przestrzeni, przeprowadzając ataki z ukrycia na strategiczne obiekty w całym państwie Guillimana. Podczas gdy flota Lorgara wytyczyła kurs na największe, najbogatsze światy ultramaru, wiedząc, że jeśli Guilliman zginie lub dostanie się w niewolę, rebelianci skupią się wokół makrak, szukając głosu, który ich poprowadzi. Plan Lorgara został jednak brutalnie skonfrontowany z rzeczywistością. Jako że w czasie podróży przez osnowę ścigała go coraz większa flota ok wrogich okrętów. Dla prymarchy niosących słowo był to tylko jeszcze jeden dowód na to, że Ultramarins sprzymierzyli się z demonami. Mając już dość lecących nim na ogonie okrętów Ultramarins. w pewnym momencie Lorgar nakazał wyłamać się z Osnowy w całej swojej flocie, całej swojej flocie doszło do tego na kilkanaście lat świetlnych przed samym Makrak, w regionie przestrzeni nazywanym otchłanią. Natychmiast po zmaterializowaniu się w rzeczywistości Prymarcha nakazał przygotować swoją flotę do bitwy. Po wyłonieniu się z osnowy okrętów ultramarins, siły niesących słowo stworzyły w ich kierunku, otworzyły w ich kierunku skoncentrowany ogień, masakrując siły XIII Legionu z ogniem w sercach zrodzonym z rządy sprawiedliwości. Pomimo zwycięstwa z odczytów astropatycznych, skanów i imperialnego tarota, wkrótce jasnym stało się, iż w obronie Makrak stanęły ogromne siły XIII Legionu. Znając dogmatyczne podejście do walki, niosących słowo, Ultramarines nie oczekiwali, że cokolwiek byłoby w stanie opóźnić frontalny atak synów Lorgara, w związku z czym skoncentrowali swoje główne siły w miejscu, które z pewnością znalazło się w planie podboju XVII Legionu. Choć Lorgar nie był taktycznym geniuszem jak Horus czy Alfarius, jego decyzja o podzieleniu swojej floty i za nie tylko zaatakowaniu sąsiadujących z Makrak układów przyniosła oczekiwane efekty. Siły ultramarins zaczęły powoli opuszczać orbitę Makrak z zamiarem obrony przestrzeni okalającej stolice ich królestwa. Wykazując się sporym stopniem brutalnej pomysłowości, która była czymś zupełnie świeżym w Legionie Niesących Słowo, słabo obronione, bogate światy ultramaru zostały obrócone w ruinę. Iax I i Talasar zostały najechane, a ich miasta splądrowane. Masali zostało zbomardowane z orbity, a gwiazda ogrzewająca Kalt została uśmiercona przez barkę bitewną Korferon. Nawet to wydarzenie nie przyćmiło jednak operacji na Quintarn, które po wizycie niosących słowo stało się światem ślepców bez konieczności wystrzału ani jednego bolta. Kampania XVII Legionu okazała się być ogromnym sukcesem, jeśli chodzi o wyciągnięcie sił Ultramarines z układu Makrak. We wczesnej fazie wiele wskazywało na to, iż jedynie kwestią czasu było osłabienie planety na tyle, by przeprowadzenie na nią bezpośredniej inwazji stało się możliwe. Niestety do regionów głównej aktywności niosących słowo, zaczęły w ogromnych ilościach przybywać posiłki XIII Legionu. Astartes w kobaltowych pancerzach przybyli swoim braciom w Sukurs i nie tylko z sąsiednich podsektorów, ale i od strony, z której żaden niosący słowo ich się nie spodziewał. Część z nich przybyła bowiem z samego Isztwana. Komunikacja z resztą Imperium była na wrogim terytorium dość problematyczna, ale ostatecznie Lorgar dowiedział się, do czego tak naprawdę doszło na Isztwanie. Rogaldorn sprzymierzył się z Guillimanem, rozpoczynając wojnę domową. Wielu kapitanów Lorgara zgłosiło się na ochotnika do natychmiastowej wyprawy z powrotem na terre, jednak prymarcha nawet ich nie słuchał. Jakim powiedział żadna siła w galaktyce nie mogła równać się z imperatorem. Na pocieszenie powiedział im zaś, że jako Bóg, imperator z pewnością zniszczy wszystkich zdrajców, a ich zwycięstwo było pewne. Ich misja nie zmieniła się. Mieli zniszczyć sojusznika Dorna i zapobiec wysłaniu przez niego sił na terre. Historycy od wieków debatują nad motywami Lorgara przy podjęciu tej decyzji. Większość z nich przypisuje ją jego upartemu dogmatyzmowi i szczerej wierze w boskość imperatora, choć część z nich wskazuje ze, na względy praktyczne takiej operacji. Siły niosących słowo były tak daleko e, od terry i były tak głęboko zaangażowane w konflikt, iż nigdy nie byłyby w stanie powrócić na terrę w odpowiednim czasie. W czasie tej kampanii, Lorgar wykazał się jako zdolny taktyk a wielu jego krytyków zaczęło mówić z szacunkiem o jego dojrzewaniu do roli dowódcy. W miarę trwania konfliktu do ultramarskiej strefy wojny powrócił sam Guilleman, a zmiany w samej wojnie dało się wyczuć niemal od razu. Niemal z dnia na dzień kampania plądrowania i palenia bogatych planet ultramaru zamieniła się w krwawy impas. Choć morale legionistów Lorgara było wysokie z uwagi na ich świadomość celu, o który walczyli, wizja dokonania inwazji na Makrak zdawała się od nich oddalać wraz z każdym mijającym dniem. Sytuacja ta zmieniła się dopiero po przybyciu do regionu e, Legionu Alfa. Dzięki połączeniu sił lojaliści mieli w końcu nadzieję na przełamanie impasu. Dzięki taktycznemu geniuszowi Alfariusa oraz silnej determinacji i niezachwianej woli niosących słowo, Makrak mogło w końcu zostać rzucone na kolana. Wykorzystując samego siebie jako wabik, Alfarius stanął na powierzchni Eskradoru i osobiście zadbał o to, by Williman się o tym dowiedział. Kiedy wieści, e, znaczy nie inaczej, Alfarius stanął osobiście na, na powierzchni Eskradoru i zadbał o to, by Williman się o tym dowiedział. Kiedy wieści o napaści na Eskrador dotarły do makrak, ponoć nie zastanawiał się ani chwili, tylko od razu stanął na czele sporej części swoich sił i wyruszył bratu na spotkanie. Ultramarins. Nie mogli nie skorzystać z okazji uderzenia w serce legionu Alfa, przy znacznym osłabieniu ich jedynych sojuszników, niosących słowo. Intryga Alfariusa okazała się być o wiele większym sukcesem niż początkowo zakładał, jako że Guilliman wyruszył na Eskrador na czele ogromnej armii. Zamiast typowego dla niego dobrze zaplanowanego uderzenia na siły 20 legionu, Guilliman od razu rzucił się do szturmu. Większość, e, rzucił do szturmu większość dostępnych sił, nakazując swoim z desant w górzystym regionie planety w pobliżu miejsca, gdzie, jak mniemał, stała baza wypadowa Legionu Alfa. W przypadku innego legionu, być może tak śmiały atak Ultramarines wprowadziłby na pole bitwy ogromny chaos, a jego plany zostałyby zaprzepaszczone. Ale Legion Alfa szybko zaadaptował się do zmiany i wykorzystał kontrinwazję XIII Legionu na swoją korzyść. Niewspierana piechota, która uderzyła na pozycję Legionu Alfa, Została bezlitośnie ukarana za swoją próżność. Wielu Ultramarins, włączając w to kilku wysoko postawionych oficerów, padło trupem, nim na pole bitwy dotarły pancerne kolumny zdrajców. Ultramarins ogłosili bitwę na eskradorze ogromnym zwycięstwem, i nie ma w tym nic dziwnego: choć Legion Alfa położył trupem dziesiątki tysięcy Ultramarins, wszędzie wokół ich pozycji było ich coraz więcej. Siły Alfariusa nie miały wyboru jak tylko rozpocząć systematyczny odwrót od jednej linii umocnień do drugiej, coraz bardziej koncentrując się wokół swojej bazy głównej na planecie. Ostatecznie, kiedy Ultramarines mieli już pewność co do tego, gdzie należy szukać Alfariusa, do walki dołączył sam Guilliman. Po pojedynku, który wydawał się trwać wiele godzin, robot Guilliman ostatecznie zabił Alfariusa za jego zbrodnie u stóp klifu Amanti. A przynajmniej tak przez długi czas głosiła propaganda Ultramaru. Nie wiadomo, kto tamtego dnia dowodził siłami Legionu Alfa, ale biorąc pod uwagę, iż prymarcha Alfarius prowadzi swoje siły po dziś dzień, nie mógł to być on we własnej osobie. W ostatnim gambicie Legionu Alfa w czasie tego konfliktu, Alfarius wprowadził Ultramarines w fałszywe poczucie bezpieczeństwa, najprawdopodobniej licząc na to, iż ogarnie ich tym większa groza nawieść, że tak naprawdę przeżył. Choć misja jego legionu na Eskradorze zakończyła się pełnym sukcesem. A znaczna sił Ultramarins opuściła układ słon... stołeczny Ultramaru, dając sposobność Niosącym Słowo na uderzenie na samo Makrak, do inwazji nigdy nie doszło. Jeszcze zanim, choć jeden okręt z floty Lorgara miał szansę dotrzeć na zewnętrzne rubieże układu Makrak, do sił Niosących Słowo i Legionu Alfa dotarła astropatyczna wiadomość, która zmieniła wszystko. Z początkowo nieznanych Ultramarins powodów floty Legionu Alfa i Niosących Słowo nagle się wycofały, Czym prędzej kierując je w stronę segmentum Solar? Kiedy te same wieści dotarły nieco później do samego Guillimana, prymarcha Ultramarines doskonale ich zrozumiał. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat herezji Dorna. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.